Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sobie przesłuchamy i ocenimy najpopularniejszą piosenkę Luczka i Pimpka, czyli takich youtuberów dla dzieci od Minecrafta. Więc bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do słuchania.
Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są.
Rozumiem, że chodzi o to, że oni mają skiny psów i dlatego jedzą kości. Chyba o to chodzi.
Pokochałem niebieski, ale czemu nie czerwony? No bo od niego jest lepszy.
Typowe rodzeństwo.
W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Typowa przyjaźń, jak się jest dzieckiem.
Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina.
To nie jest braterstwo krwi, to jest braterstwo kości.
Nie kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość.
Zasadniczo refren składa się z jednego słowa, ale ogólnie jest dobrze wykonany, więc ciężko mi go jakoś skrytykować.
Kość, kość i nie mam dość, dość.
Mam wrażenie, że kiedyś słuchałem już podobną piosenkę i coś mi gra w głowie.
Nie kość, kość i nie mam dość.
I oczywiście nie będę krytykował tego, że ta piosenka ma tak naprawdę zerowy przekaz, no bo jest to piosenka dla dzieci, więc ważne, żeby była prosta i rytmiczna.
A komu to potrzebne?
Chodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę, a Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa mi ją z rąk.
Bardzo mi się podoba ta historia o przyjaźni i o rywalizacji o kości. No tak jak mówię, przekaz zerowy, ale to piosenka dla dzieci.
Oddaj mi to! Nie, jest moja! Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją.
Dosłownie tak wspominam kłótnię, jak miałem 6 lat.
O nie, o nie, ona nam spadła! Znów gonię kość, kość.
No i z tego, co widzę, to jest koniec piosenki, bo znowu leci refren, dlatego ją sobie oceńmy. No jeżeli miałbym ją ocenić jako ja, to dałbym 0 na 10, ale ze względu, że wiem, że to jest piosenka dla dzieci i jest rytmiczna, no to dajmy jej takie 5 na 10, no bo nie ma się do czego doczepić.
Dobrze.
A tymczasem zapraszam was do obejrzenia filmu, który wyświetla się teraz na ekranie, do wspierania mojego kanału, no i pamiętaj, obserwuj górniczego kolego.